Moi drodzy, spaceruję sobie przez park, gdyż samochód mnie odpalił i byłem zawieźć córkę do przedszkola na sankach. Teraz idę odpalać samochód, jest minus 10 chyba i będę szedł teraz, naprawiał dzisiaj, montował będę dzisiaj, słuchajcie, kabinę. Pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda taki dzień bardziej roboczy, gdyż nasz serwisant jest po operacji kręgosłupa. Niestety musimy sami ze wspólnikiem zamontować kabinę, ładować tusz, jeszcze inne pierdoły. Będę musiał się dzisiaj grubo ubrać. Jak widzicie, twarz mi zamarza, zajebiście. Ale nic, pogoda jest fajna, słuchajcie, słoneczna, ale mroźno. A ja lecę do domu. Cześć moi drodzy, jestem w biurze. Pogoda, słuchajcie, za oknem jest minus 5, a w biurze jest, nie, więcej niż minus 5, bo w biurze jest minus 7. W związku z czym jest zajebiście zimno. Ja włączyłem naszą, nazwijmy to, naszą grzałkę. Tam z tyłu jest jeszcze jedna, ale chciałem Wam coś pokazać, moi drodzy. Będzie oczywiście pokazane odwrotnie, ale zobaczcie, przyszły nasze młoty. A może tak pokażę. Przyszły nasze młoty, które musimy teraz, że tak powiem, doposażyć, w sensie przystosować do podłączenia.
Stój, stój, stój.
Montaż pierwszego młota,
Gdzie jest sworzeń? Gdzie jest sworzeń?
dedykowany właśnie pod koparkę Carter.
Gdzie jest sworzeń? Ja nie włożyłeś tulejek, bo kurde tulejek. A tam jest w ogóle wąsko, będzie tak latał.
To tylko na razie, tylko Radziu wsadzimy.
Będzie tak latał, nie? Dobra, weź Grzesiu, bo jeszcze mi na nogę zrzucisz.
Nie w tą stronę, w drugą, Grzesiek, zamykaj.
Nie no, Grzechu wypada tak. Nie ma tej tulei. Czekaj, włożę. Prawie na styk coś tu włożymy. Dawaj, śrubokręt.
Śrubę tylko wsadź.
Nie, śruba nie wejdzie. O, no
Carter, kopareczka. Czekaj, odjadę wózkiem, czekaj.
Zamyka się?
No chyba się zamknęło, czekaj. Teraz się zamknęło, Grychu, dobra.
Nie wiem, na razie to włóż, Grzechu.
Próba generalna. Bloczek betonowy.
Dawaj.
Nie no gdzie, no przecież to jest raz, dwa, trzy. No, dawaj dalej. Mamy pierwszego klienta, ale nie mamy czasu, żeby tak naprawdę się tym zająć, bo montujemy, słuchajcie, do traktora takiego jednego, co z tyłu stoi. Nie widać. Stoi, słuchajcie, montujemy kabinę, ładowacz, tuz, pług i wszystko, wszystko, wszystko. I wyobraźcie sobie, że serwisant nasz jest jeden po operacji, a drugi po prostu ma tyle roboty, że ja z moim wspólnikiem musimy sami O, straż pojechała. Musimy sami, słuchajcie, zakasać rękawy i sami musimy to montować. Nie ukrywam, przy takiej pogodzie, przy takim mrozie, robienie tego w takiej hali, słuchajcie, gdzie jest powiedzmy, nie wiem, plus 3, plus 4, jak się włączy wszystkie grzałki, które tam są, to jest dosyć słabo. Drodzy, znajdujemy się właśnie teraz w hali mojego kolegi Grzegorza. Ja widać jestem ubrany po roboczemu, tak naprawdę. Za mną stoi ten Solis 26, który musimy wyposażyć w kabinę. W tus już widać jest zamontowany. Tutaj są jeszcze ramiona do ładowacza, czyli on będzie miał dwie tak jakby różne funkcje. Kabina czeka na zewnątrz. Tutaj sobie grzejemy, słuchajcie, grzałką tak naprawdę. Nie mamy takiej dużej hali, bo tu musimy zamontować tą kabinę, słuchajcie, używając jakiegoś wózka widłowego, żeby ją osadzić na tym traktorze. Z tyłu mamy pałąk, który już jest zdjęty tak naprawdę, więc skorzystaliśmy od naszego kolegi z tej hali. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić w miarę szybko. A dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy dosyć późno to robić, bo normalnie już jest 12 w południe, a wcześniej byłem w biurze. Rozmawiałem, słuchajcie, dzisiaj z firmą na temat współpracy. Firma się nazywa Woodcore House, jest to producent domów modułowych, tak naprawdę, do samodzielnego montażu. Mają szeroką ofertę, mają mnóstwo badań przerobionych w zakresie bezpieczeństwa, nacisku, ochrony przeciwpożarowej, przeciwwietrznej, że tak powiem, jeśli chodzi o silne wiatry. Więc ja sugeruję im, zasugerowałem im, żeby też pomyśleli o rynku zagranicznym, tak jak to kiedyś robił Inhus. Znaczy Inhus dalej to robi, ale mnie już w tym Inhusie nie ma. Więc myślę sobie, że Woodcore House będzie dla nas stawiał ten dom w Borach Tucholskich, albo zrobimy to sami, bo jeśli pojadę do nich na szkolenie i stwierdzę, że jestem w stanie to technicznie ogarnąć, to będę chciał ten domek postawić samodzielnie. Oczywiście nagram Wam film i Wam pokażę, jak wygląda samodzielny montaż domku o powierzchni 66 metrów zabudowy plus kolejne 60 metrów u góry, nie? Czyli mamy u góry 3 sypialnie i łazienka, na dole chyba jest salon, łazienka, kuchnia chyba i tam coś jeszcze. Niewielki domek, chyba się nazywa Tatrzański, jak pamiętam z nazwy. Jakbyście chcieli zobaczyć stronę ich, to jest woodcorehouse.pl albo EU, nie pamiętam dokładnie. Pokażę zaraz Wam tutaj link. I zachęcam Was do tego, bo naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie ta firma, gdyż nie robi tego garażowo, robi to w pełni profesjonalnie. Dostali duże dotacje na badanie przede wszystkim, na rozwój, opracowanie tej technologii i to jest fajne, że wysyłają do Was transport i Wy sobie sami to potem montujecie. I to nie są, słuchajcie, duże moduły, to nie są duże części, to są takie, że 2-3 osoby mogą to chwycić, postawić, skręcić odpowiednio, tak, z zastosowaniem ich instrukcji montażowej. Odpowiednie narzędzia oczywiście, trochę pojęcia w głowie i myślę, że będę w stanie Wam to pokazać, jak będę montował ten domek w Borach Tucholskich, ale też przypominam Wam, że w województwie małopolskim w Zalesiu mamy też działkę, gdzie chcielibyśmy z kimś wybudować dom, tak? I go sprzedać potem, zarabiając na tym Na osobę 100-150 tysięcy złotych, czyli 200-300 tysięcy chciałbym zarobić na tej inwestycji netto, tak? Czyli odliczając wszystkie koszty związane z budową, z instalacjami, z usługami, z przyłączeniami i tak dalej. Więc jeśli ktoś chciałby z Was wejść w kooperację na działce już z planem zagospodarowania przestrzennego, to zapraszam Was do kontaktu, a jeśli nie, to zbudujemy go sami, ale nie w tym roku na pewno i nie na następnym na wiosnę, ale być może na wakacje albo na jesień 2023 w Małopolskim będziemy stawiali ten drugi dom, bo pierwszy postawimy w Borach Tucholskich, a może jeszcze w międzyczasie może Kaszuby. Zobaczymy, dam Wam znać o wszystkim i zapraszam Was do komentowania i do subskrypcji. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej! Cześć moi drodzy, słuchajcie, jestem w Potęgowie. Jak widać cały czerwony, bo jest mróz. Musiałem dzisiaj zabić, słuchajcie, okna wszystkie drzwi, ponieważ jak zrobi mi dach Andrzej, taki ten wykonawca tego, to ten podmuch wiatru może wszystko porwać do góry, więc dzisiaj właśnie, słuchajcie, zrobiłem. Teren mamy fajny, muszę przyznać, słuchajcie. Zaraz będę się pakował, bo mamy też tam gości, słuchajcie, więc zabieram się, przerwa, chwilę przerwy i lecę dalej. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Moi drodzy, w tej chwili zobaczcie, dach już jest położony, w sensie wierzba jest położona. W środku oczywiście straszny bałagan, ale możemy sobie wyobrazić, że ta część będzie antresolą. I tutaj zobaczcie już, tej antresoli tutaj już nie będzie, bo tu już będzie salon. Tak naprawdę obrócę się z tej strony. Tam będzie aneks kuchenny, tu będzie ścianka, będzie najpierw łazienka, taka mała, tam będzie sypialnia jedna, tu będzie druga sypialnia i tu w kształcie takiej litery L salon, prawda? Więc całość ma 55 metrów, z tego będzie salonu gdzieś 25, 5 metrów, może 3-4 metry łazienka i po 8 metrów gdzieś, mniej więcej tak, nie? Czyli jedna sypialnia, łazienka, kuchnia, no i tu będzie salon i tam będzie jeszcze jeden pokój dla mojej córki, która jeździ na wózku, żeby miała, a u góry będzie, słuchajcie, będzie właśnie, będą schodki, będzie taki jeden pokój większy, tam prawdopodobnie będzie jeszcze jedna sypialnia, może dwie, ale raczej chyba dwie nie dam rady zrobić, więc raczej jedna. Pogodę mamy fajną, więc daleko, daleko jeszcze z tyłu, ale to jest, słuchajcie, cel i marzenie, które zawsze chciałem mieć, czyli domek nad jeziorkiem.
W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć o przyłączach energetycznych, bo robiłem, słuchajcie, przyłącze energetyczne u trzech operatorów. Trochę burza mi zamarzła. U trzech operatorów, moi drodzy, to jest PGE, Energa oraz Tauron. Tauron to jest małopolskie, PGE mazurskie, tam bardziej na Mazurach, Warmia Mazury i Energa oczywiście to są tutaj Kaszuby. Muszę Wam powiedzieć, że w tej chwili prawdopodobnie do tych trzech działek, dwóch leśnych oraz jednej działki takiej budowlanej typowo pod domek, będę robił przyłącza. Słuchajcie, i teraz dla Was też jest taka propozycja. Jak ktoś z Was będzie chciał zainwestować powiedzmy 150 tysięcy, 100 tysięcy w domek w górach, to niech się do mnie odezwie, tak? Ja zainwestuję jakieś pieniądze i jeszcze dam działkę, ktoś dołoży tyle samo i będziemy mieć inwestycję, która pozwoli nam zarobić po 120-150 tysięcy, tak? Myślę sobie, że taki domek w górach sprzeda się za jakieś 500, 600, może 650 tysięcy złotych. Domek prawdopodobnie murowany albo z bara, zobaczymy jeszcze jaki będzie tam, jaki projekt tego domu będzie. A to jest zaproszenie do Was, jeśli chcielibyście zainwestować powiedzmy 100-150 tysięcy i zrobić wspólny deal ze mną, jeśli chodzi o Małopolskie. Działka, przypominam, jest obok potoku i małego strumyka. Na wzniesieniu są jakieś szlaki, wiecie, piesze, jakieś góry takie widokowe i tak dalej. Więc działka jest według mnie kozacka. Nie mogłem jej sprzedać za tyle, ile chciałem, a chciałem ją sprzedać za trzykrotność ceny zakupu. Więc znam wartość tej działki, wiem, jakie są ceny tych działek w pobliżu, więc uważam, że w tej chwili muszę dostosować. Zleciłem, słuchajcie, nie wiem, czy zrobił, ale miał zrobić taką skarpę, bo tam jeśli jest teren taki pochyły, to trzeba zrobić taką skarpę, aby po prostu ten teren przygotować pod budowę domu. 2 miesiące temu postanowiłem sobie, że zrobię sobie taki reset, słuchajcie, od wszystkich social mediów, od wszystkich tam, powiedzmy, internetów i chcąc, nie chcąc, nieumyślnie, jak dawałem telefon do naprawy, wykasowałem wszystko, słuchajcie. Wszystko, nie? Czyli wszystkie numery, wszystkie kontakty, adresy, aplikacje, zdjęcia, wszystko. Nie mam telefonu do nikogo. Do żony pamiętam na pamięć i do, powiedzmy, tam najbliższych, to tam 3-4 numery pamiętam. Więc jeśli ktoś z Was, Adrian mi już wysłał, jeśli ktoś z Was miał do mnie numer, to proszę dajcie SMS-em znać, to wtedy sobie ten numer zapiszę. Wracając do tych działek, słuchajcie, każdy z tych operatorów, mówimy o Tauronie, o PGE oraz Energii, ma inne, oczywiście mają inne formularze, inne trochę tam zapytania są w tych formularzach, ale muszę Wam powiedzieć, że zawsze jak robicie przyłącze do domku letniskowego albo jakiegoś domku, to należy mieć przyłącze minimum 12,5 kW albo najlepiej 12,5 kW, ponieważ wtedy możecie dać bezpieczniki 20 Chyba 5 amper i oczywiście 3 fazy i wtedy jeśli dacie 12, a nie 12,5, to wtedy niestety musicie dać 20, 20 amper zabezpieczenia, a tak możecie dać 25. To mi powiedziało dwóch elektryków, których znam. Oprócz tego oczywiście 3 fazy. Ja na działkach razem z moimi kolegami, tam Łukasz, Michał, chyba Bartek, czyli z tymi kolegami, którzy kupili ode mnie działkę na Mazurach, słuchajcie, w Końcewie, składamy wszyscy wnioski. Słuchajcie, składamy wnioski, bo teraz tak. Chcieli ode mnie 10 tysięcy złotych PGE o przyłącze energetyczne do działki leśnej, nie? Ale okazało się, że nie muszę za to płacić, gdyż jeśli będzie więcej niż dwóch, znowu się dowiedziałem od kolegi, dwóch chętnych, czyli powyżej dwóch albo dwóch do przyłącza energetycznego, to wtedy dany operator robi to na własny rachunek tak naprawdę, tak? Bo jest taki zapis, który tam do 200 metrów mówi, że robię Wam przyłącze. Ja niestety miałem 400, więc pomnożyli to przez chyba 3 zł z hakiem, wyszło mi ponad 10 tysięcy netto. Ja do nich zadzwoniłem, zapytałem się, czemu taki duży przewód chcą położyć do przyłącza mojej działki, tak? Bo tam było 120 mm kwadrat, to jest, no słuchajcie, to jest no, gruby przewód, nie? Do mojej działki, gdzie ja chciałem mieć 5 kW, nie? A dlaczego 5 kW? Bo do działek leśnych, słuchajcie, jak robicie przyłącze, możecie to zrobić na dwa sposoby. Zeszedłem z tego, z kontekstu wcześniejszej wypowiedzi. Więc tam zapytałem ich, czemu taki duży przewód 120 mm kwadrat i okazało się, no, że oni budowali po prostu, bo chcieli zbudować moim kosztem infrastrukturę pod kolejne przyłącza. W związku z czym dogadałem się z tym człowiekiem, że jeśli zrobimy tych przyłączy kilka, czyli kilka wpłynie wniosków, to wówczas nie będę musiał tego płacić, bo to będzie rozłożone jako inwestycja ich własna i dzięki temu oni właśnie przyłączą do naszych 7 czy tam 9 działek. W zasadzie jest 9 działek. Nie wiem, czy wszyscy przyślą do mnie te wnioski, bo muszą do mnie przysłać, ja muszę to zapakować w kopertę i wysłać to wszystko do nich dalej. Więc jeśli chodzi o te działki na Mazurach, to do działek leśnych napisaliśmy, że to jest domek holenderski. Czyli słuchajcie, moi drodzy, nie piszmy we wnioskach, bo ktoś tam, jeden z moich kolegów napisał, domek jednorodzinny na działce leśnej, bez planu zagospodarowania przestrzennego, bez studium, to nie przejdzie. Ale jeśli napiszemy domek holenderski na kołach albo domek jakikolwiek inny, ale nie, mobilny, tak, czyli niezwiązany z gruntem, albo nawet przyczepa kempingowa, to zakład energetyczny, operator energii może albo powinien nawet nam takie przyłącze zrobić. Nie ukrywam, że to nie będzie oczywiście tak 12,5 kW czy tam powyżej. Rozsądnie, jak rozmawiałem z tymi ludźmi przez telefon, z tymi konsultantami, to powiedzieli mi, żeby to zrobić 5 kW, więc ja powiedziałem wszystkim moim kolegom, że robimy przyłącza na 5 kW. Ja wówczas też mam takie przyłącze, czy wniosek taki przygotowany na dwie działki na mojego brata, więc będziemy tam robić w Końcewie na Mazurach przyłącze energetyczne na 5 kW do domków mobilnych w tej chwili, gdyż to są działki leśne, a będziemy, czy już złożyliśmy, słuchajcie, wnioski do studium o zmianę studium, tak? Do gminy o zmianę studium. Złożyło tam kilka osób, więc ja myślę, że w następnym roku na wiosnę udam się do burmistrza i będę też w tym temacie krążył, drążył, pukał, stukał, rozmawiał, tak?
Więc Końcewo, działki leśne z przyłączem energetycznym z PG na 5 kW do zrobienia. Teraz przejdziemy na Kaszuby, Miłoszewo i Miłoszewo w zasadzie, bo Potęgowo mamy zrobione. Miłoszewo, słuchajcie, też działka leśna, ale tam napisałem do Energii, że to jest budynek gospodarczy. I teraz, jeśli Wy chcielibyście mieć przyłącze energetyczne do budynku gospodarczego służącego gospodarce leśnej, to musicie pamiętać, żeby najpierw złożyć taki wniosek, nie? Na zgłoszenie się robi taki wniosek do starostwa, że chcesz mieć w lesie budynek gospodarczy służący prowadzeniu gospodarki leśnej. I oni mi odpowiedzieli tak naprawdę, że się nie zgadzają, bo musi być tam 15 metrów od ściany lasu, ale artykuł, na który się powołali, dotyczył działek budowlanych, a nie działek leśnych, w związku z czym odpisałem im pismo z powrotem. I summa summarum muszę Wam powiedzieć, że jeśli robicie zgłoszenie, tak, mają 30 dni na zgodę milczącą i jeśli nie odpiszą do Was sprzeciwu, to macie zgodę na postawienie takiego budynku gospodarczego w lesie, tak? No, jeśli rozmawiamy o lasach, ale ja osobiście takiego pisma nie dostałem, czyli tego sprzeciwu, bo po prostu nie wiem, może to wzięła moja niania, te pismo. Ja generalnie, słuchajcie, tego pisma nie dostałem, w związku z czym dając ten wniosek, czyli ten wniosek, nie odpowiedź od nich, ale wniosek, sam wniosek o przyłącze. Przepraszam, dałem sam wniosek na zgłoszenie tego budynku gospodarczego oraz wypełniłem wniosek do Energii, no i to rzuciłem im razem, tak? Oprócz tego jeszcze akt notarialny. No i wtedy właśnie, jak dajemy taki, słuchajcie, taki sam wniosek, to niektórzy operatorzy na jednej działce mi napisali, że czekają te 30 dni, proszę nam napisać, że nie wpłynął sprzeciw, więc ja im napisałem na jedną z tych działek, bo oczywiście na drugą mam ten sprzeciw, napisałem im, że nie otrzymałem tego sprzeciwu fizycznie do ręki. Znaczy, ja go nawet nie widziałem. Może ktoś go widział, może, nie wiem, święty Mikołaj go widział, bo idą święta, nie wiem. W związku z czym ja im napisałem, że nie dostałem. No i mi robią właśnie przyłącza do działki leśnej. Czekaj, co jeszcze? A i Tauron jeszcze był, tak, dobra. Tauron, słuchajcie, to jest teraz jeszcze o działce takiej, którą właśnie Wam zaproponowałem, żebyśmy tam coś zbudowali. Ja mam projekt już w głowie jeszcze, nawet mam w telefonie taki projekt na tapecie. Tauron z kolei, słuchajcie, pierwszy operator, z którym się spotkałem, życzył sobie we wniosku, abym ja wskazał miejsce najbliższego przyłącza energetycznego do mojej działki. Więc ja sobie, jak rozmawiam przez telefon z taką osobą, się pytam, w jaki sposób ja, jako laik, jako osoba, no powiedzmy fizyczna, nie mająca w ogóle wiedzy w tym zakresie, mogę wiedzieć, gdzie jest najbliższy słup, jakaś skrzynka i tak dalej. No więc zapytałem ich, czy to się nagrywa ta rozmowa, bo będę chciał kopię tej rozmowy, aby ją przedstawić Może nawet w mediach, bo wyglądała ta rozmowa no, kuriozalnie, śmiesznie, no i doszedłem do wniosku, że lepiej to chyba nagłośnić niż się, że tak powiem, z tym borykać. Więc summa summarum odstąpiłem od tego i dali mi teraz, przysłali mi właśnie teraz warunki i umowę do podpisania. Sami, słuchajcie, sami znaleźli jednak ten słup czy tą skrzynkę najbliżej tej mojej działki. No i tam, słuchajcie, w Tauronie wpisałem już 12,5 kW do tej działki, więc tam chciałbym, mam działkę 16 arów, czyli 1600 metrów, można ją podzielić na dwie działki po 800 metrów i zastanawiam się, czy będę to dzielił na dwie działki, bo geodezyjnie mógłbym to zrobić nawet już w ciągu 30 dni, tam powiedzmy półtora miesiąca, ale zastanawiam się, czy mój klient finalnie będzie życzył sobie mieć sąsiada z boku, tak, jakiegoś, czy wolałby mieć większy areał tej działki i większy dom, nie? Więc muszę to rozważyć i nie ukrywam, że mam tutaj, czy ja generalnie wolałbym mieć dużą działkę, większą niż taką małą, ale jeśli patrzymy biznesowo, to fajnie by się sprzedały te dwie działki, ale w kontekście klienta, który chciałby nam w przyszłości wypoczywać, to lepiej mieć taką większą jedną działkę i teren wokół na przykład do jeszcze powiedzmy zagospodarowania go pod saunę, jacuzzi, basen, tam cokolwiek chcecie, jakby boisko czy cośkolwiek innego. Więc jeśli chodzi o te przyłącza, to tyle. Czyli mamy przyłącza na Małopolskim, w miejscowości Zalesie, w Miłoszewie, na Kaszubach oraz w Końcewie na Mazurach. To się powoli dzieje. Fajnie, mnie to cieszy, że to się dzieje, bo nie ukrywam, trzeba nad tym trochę posiedzieć, trochę wysłać, podzwonić, pojeździć, popytać. A wracając teraz do mojej, słuchajcie, firmy, to jak mówicie, kupiliśmy działkę w Borach Tucholskich. No i teraz zastanawiam się, czy mogę jeszcze coś zrobić, aby teren, który ma ponad 6000 metrów, rozszerzyć na warunki zabudowy, tak? Czyli żeby ta część działki była większa niż przepisano te 1400 metrów, bo mam 1400 metrów z 6000 na zabudowę. Aby tą działkę podzielić właśnie na dwie działki, tam postawić dwa różne domki. Rozgrywam to w tej chwili. Muszę Wam powiedzieć, że mam mało czasu, trochę, żeby się tak mocno tym zająć, ale muszę do tego wrócić wczesną wiosną i w tej chwili już będę rozmawiał z producentami domów, aby tam taki domek szybki postawić. I teraz tak, jak robiłem kiedyś taką firmę Inhus, w sumie z Michałem i z Martą, to mam bazę klientów 240, którzy produkują takie domy w różnych technologiach, więc ja będę chciał to udać się do tych producentów, aby zapytać się ich o ofertę i nie ukrywam, że będę chciał wywalczyć maksymalny rabat z taką umową barterową, tak, że nasza firma może będzie dystrybuowała te domy, może zaproponuje coś innego i tak dalej. Słuchajcie, kończę, muszę opłacić parę rzeczy, zająć się i będę jechał robić tam ten traktor. Pokażę Wam później, jak to wszystko wygląda. Trzymajcie się.
Moi drodzy, dzisiaj fizycznie ciężko pracuję, oczywiście. Montujemy, słuchajcie, kabinę, tur i tuz do traktora Solis 26, więc chcąc nie chcąc nie jestem w stanie Wam dzisiaj opowiedzieć o przyłączach energetycznych, chociaż dzisiaj dostałem, słuchajcie, z Taurona już umowę, ale to jest na działkę budowlaną. Moi drodzy, stoję jak taka pizda tutaj, tak naprawdę. Ten złom nie chcę odpalić. W ogóle brudny jak jakaś szmata. Jestem mega wkurzony. Czekam, aż podjedzie gościu, z którym gadałem przed chwilką. Myślę, że zaraz podjedzie. A tak naprawdę chciałem przyjechać szybciej do biura, aby powiedzieć Wam trochę więcej o przyłączach, bo robię przyłącze teraz do Taurona, znaczy w Tauronie, w PGE i w Enerdze, czyli Energa Operator. W związku z czym już wiem, jak to wygląda od strony takiej praktycznej. No i chciałem Wam powiedzieć też jeszcze w kontekście lasów, przyłączy lasów, jak to zrobić, żebyście mieli prąd na działce leśnej. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie jeszcze okazja, żeby Wam to wszystko dzisiaj powiedzieć.